Capito z Williamsa, Seidl z McLarena, Binotto z Alfy, nie, Vasseur z Alfy do Ferrari, Binotto... Cześć! Witajcie serdecznie. Próbuję sobie usystematyzować to, co się zadziało w Formule 1 w ostatnich tak naprawdę ilu? 14 godzinach? 12? Coś w tym stylu. Bo wczoraj wieczorem mieliśmy ogłoszenie dotyczące Josta Capito, który wspólnie z dyrektorem technicznym Williamsa odchodzi z zespołu. No a to, co się dzisiaj działo, no to prawdziwa, taki nawał tych informacji dotyczących zmian w zespołach. Nie spodziewaliśmy się w sumie, że ta najważniejsza zmiana, czyli ogłoszenie szefa Ferrari, będzie tak szybko. Mówiło się, że rzeczywiście Ferrari może chcieć przed świętami to wszystko ogłosić, no ale nie spodziewałem się, że to się stanie 13 grudnia. No cóż, być może Włosi nie są przesądni, ale chyba są. No ale dobra, niech będzie. Fred Vasseur szefem Ferrari. Witajcie serdecznie, Mateusz Cieślicki, powrót Roberta.pl. O Formule 1 dzisiaj porozmawiamy w kontekście tych zmian, no bo zadziało się dużo i teraz pytanie, komu to wyjdzie na dobre? To jest kpina. <laughs> O, aż tak ostro. Fred Vasseur, no cóż, szefem Ferrari, no cóż, wiemy jaką markę, jaką estymę, no czy jakie piętno może bardziej niesie Ferrari za sobą w ostatnich latach. Zespół nieskuteczny, zespół, który bardzo często ma szybki silnik, bardzo szybki samochód, który nierzadko zdobywa pole position, ale potem nie daje rady tego wyegzekwować w wyścigach. Zdarzają się błędy strategiczne, pada rozwój bolidów w drugiej części sezonu, a rywale nadganiają i ostatecznie Ferrari zostaje z niczym i cieszą się z tytułu wicemistrzowskiego. Skaczenko od razu odpowiem nie, nie jest kandydatem. O tym kandydacie, o tym, który prawdopodobnie będzie szefem Alfy, powiem za chwilkę, także będę to starał się systematyzować. No i tutaj wiemy, że Mattia Binotto zarzucano mu właśnie te błędy strategiczne i tak dalej, mimo że to tak naprawdę to Inaki Rueda jest odpowiedzialny za strategię, że dyrektorem wyścigowym też był Laurent Mekies, więc tutaj oni też są współwinni, ich odejścia spodziewa się z Ferrari, spodziewamy się ich odejścia z Ferrari. Natomiast Mattia Binotto, no cóż, on też za nich odpowiadał, nie miał dobrej atmosfery, bo on był takim spadkiem, jak to się mówi, po Sergio Marchionne, który no, kilka lat temu zmarł i jakby zostało Ferrari właśnie z Mattią Binotto, nie chciano go ruszać, chociaż tam cały czas był pewien spór na najwyższych szczytach władzy właśnie, jeżeli chodzi o Ferrari. No i Mattia Binotto już czala goryczy się przelała, pożegnał się z zespołem, to wiemy.
Fred Vasseur. Fred Vasseur, gość, który na wyścigach zjadł zęby, a na pewno stracił włosy. I to jest gość, który no, naprawdę ma duże sukcesy, jeżeli chodzi o prowadzenie ekip, również w seriach juniorskich. To jest gość, który od wielu lat jest w Formule 1, przecież on był wcześniej jeszcze szefem Renault. Jeżeli pamiętacie, w Formule 1 to właśnie za jego czasów Robert Kubica dostał te pierwsze jazdy z Renault, czy pierwsze jazdy, pierwszy kontakt z Renault, 2016 rok, starty w wyścigach w Renault Sport Series. I Fred Vasseur po takim okresie, gdzie była walka troszkę, no wiadomo jaka jest atmosfera w Renault w ostatnich latach i to nie jest dobra atmosfera. Fred Vasseur przeniósł się do Saubera, do ostatniej ekipy, do bardzo słabej ekipy, będącej w fatalnej kondycji finansowej, nie mającej dużych zasobów, no ale do ekipy z mądrym właścicielem na szczęście i do ekipy, która miała czy ma duże zasoby. I z tej ekipy Fred Vasseur starał się coś zrobić, no, przejście takiego kierowcy jak Kimi Raikkonen, a potem takiego kierowcy jak Valtteri Bottas, to są pewnie sukcesy Freda Vasseura, który musiał jednocześnie to wszystko bilansować finansowo. Natomiast jeżeli już mamy odnieść się do osiągnięć Freda Vasseura na torze, na tym, co najbardziej zależy Ferrari, na tym, co najbardziej zależy Ferrari, czyli na strategii wyścigowej, na ogarnięciu i tak dalej, no to tu bywało słabo, jeżeli chodzi o Alfę. I no, pamiętamy te wyścigi, kiedy inżynier Kimiego Raikkonena nie wiedział, jakie są przepisy, pamiętamy inne błędy strategiczne, pamiętamy, jak to Alfa ciągle jest karana za to, że wypuszcza niebezpiecznie z boksów swoich kierowców. No to też wszystko należy do koniec końców Freda Vasseura. Freda Vasseura, który w Alfie miał zdecydowanie większą władzę niż Mattia Binotto w Ferrari. I Fred Vasseur nad pewnymi rzeczami nie potrafił zapanować. Fred Vasseur był krytykowany z kilku względów, również po ubiegłym roku, kiedy byli tam jeszcze Antonio Giovinazzi i Kimi Raikkonen. W fabryce otwarcie mówiono, że zespół nie wykorzystuje potencjału tego samochodu, że to auto stać na znacznie więcej niż wskazywałyby na to wyniki Fina oraz Włocha. Ostatecznie doszło do zmian, też takich zmian dość dziwnych. Oczywiście do Valtteriego Bottasa nie możemy mieć żadnych pretensji i nie możemy krytykować jego wyboru. Natomiast nie wiem, czy Fred Vasseur to jest idealny człowiek. No niski Francuz z Ferrari to się generalnie sprawdzało kiedyś, tak? I być może tym tropem poszli, że okej, no to może będzie drugim Jeanem Todtem. Zobaczymy, nie jestem przekonany co do słuszności tego wyboru. Z drugiej strony widać, że Ferrari nie miało żadnego planu zapasowego, co po Binotto, no i po prostu skorzystali chyba z najłatwiejszej opcji, z opcji gościa, z którym współpracują od wielu lat, dostarczając silniki zespołowi z Hinwil i znają go, okej, ma doświadczenie w ekipach juniorskich, przecież ART to jego dziecko, czy jest jednym z rodziców ART, prowadził z sukcesami wielu kierowców, którzy teraz są w Formule 1. A nie bez znaczenia jest też fakt, chociaż Charles Leclerc tutaj zażegnuje się, że to nie ma żadnego znaczenia, no ale trzeba pamiętać o tym, że Fred Vasseur był pierwszym szefem tego kierowcy Monakijczyka w Formule 1, kiedy on występował w 2018 roku w Sauberze. Mają dobre kontakty, no i teraz też będzie chodziło o to, żeby był ktoś twardy, kto będzie mógł powiedzieć: sorry Carlos, stawiamy na Charlesa, bo tego nie potrafiono w Ferrari w ostatnich latach. Tam trzeba będzie silnej ręki. Myślę, że Fred Vasseur potrafi rządzić w swoich ekipach silną ręką i akurat tu nie można mu wiele zarzucić i tu będzie na pewno spełniał te wymogi. Wiemy, że w Ferrari bardziej potrzebowano właśnie takiego menadżera, a nie inżyniera. Od inżynierów, inżynierowie będą inni. Mówi się, że Simone Resta wróci do Ferrari i będzie dyrektorem technicznym, co by było też bardzo dobrą wiadomością. I tym czymś, tymi wszystkimi osobami, tym całym molochem, jak to pięknie było też w All These Facilities, no i tak dalej, jak to było pięknie w filmie o Nikim Laudzie, no, tym trzeba zarządzić, tym trzeba potrząsnąć troszkę, tam trzeba zwolnić paru osób i może Fred będzie właśnie taką osobą od brudnej roboty. Chcę mu dać szansę, jak wiele razy Charles Leclerc podkreślał, że on jest taki bezkompromisowy i prostolinijny, ale w tych wypowiedziach medialnych no to bywało różnie z Fredem Vasseurem. Oczywiście jasne, niektórzy z nas mogą oceniać Freda przez to, co dzieje się z Robertem w ostatnich trzech sezonach. Ja akurat nie mam na to jakoś, nie ma tu u mnie to dużego wpływu na postrzeganie Freda. Bardziej się skupiam na tym, że po prostu Alfa zawodziła, tak operacyjnie zawodziła w kilku ostatnich sezonach, chociaż no, trzeba przyznać, że sezon 2022 no to było szóste miejsce w klasyfikacji konstruktorów i to był świetnie przygotowany bolid, który był w limicie wagi, który to sprawiło, że bardzo dziękuję, Richard, za wsparcie, bardzo mi miło, no tak, powiem Wam, a to już na końcu. I nie wiem, zobaczymy. I według mnie tutaj może być niespodzianka pozytywna, ale nie wykluczam też po prostu zawodu, nie wykluczam rozczarowania. Wszystko będzie zależało od tego, jaki będą mieli samochód. No niestety Fred Vasseur troszkę na minę wchodzi. Zobaczymy, czy uda mu się z niej zejść cało. Zobaczymy. Daję mu kredyt zaufania, ale generalnie jakoś nie jestem pozytywnie nastawiony do tego transferu. Zobaczymy. Dajcie znać, jakie są wasze opinie. No ale dobra. Fred Vasseur odchodzi z Alfy, bo to dzisiaj zostało o 9 ogłoszone, 9:30 poszło ogłoszenie Ferrari. No powiedzmy, że to pięknie, pięknie zgrali. Kto za Freda w Alfie? Jeszcze w weekend pojawiały się i przekazywałem Wam to o tym na blogu informacje, że tym nowym szefem zespołu z Hinwil może zostać osoba z wewnątrz. Ktoś, kto już dobrze zna ten zespół, kto no, może kontynuować jakby, czy po prostu tak dociągnąć, że tak powiem, ten zespół do zmiany w Audi, ale najnowsze wieści mówią, że wcale tak nie musi być, no bo okazuje się, że jeszcze to nie zostało oficjalnie ogłoszone, ale ma to zostać niebawem ogłoszone. Okazuje się, że Andreas Seidl odchodzi z McLarena. Bardzo duża strata i tutaj ci, którzy już się zdążyli wypowiedzieć, no powiedzieli, że to by był naprawdę duży cios dla McLarena, gdyby Andreas Seidl odszedł. To jest niemiecki szef zespołu, on wcześniej był w BMW, przez 10 lat pracował, potem był w projekcie Porsche, również w WEC, potem z tego projektu Porsche właśnie poszedł do McLarena. Jest szefem zespołu od maja 2019, z tego co pamiętam, no i na pewno jakieś związki z tym niemieckim przemysłem ma. No i tu upatruje się właśnie klucza do rozwiązania sytuacji w Alfie. Andreas Seidl miałby zostać szefem zespołu z Hinwil, miałby zostać szefem Saubera, póki co jeszcze nazywającego się Alfa Romeo. Wiemy, że Alfa odejdzie z Saubera po sezonie 2023 i Andreas Seidl miałby być takim łącznikiem, takim kimś, kto przygotuje grunt pod wejście Audi do Formuły 1. Jak wiemy, Porsche, Audi to ta sama grupa Volkswagena i dlatego właśnie Andreas Seidl miałby być ściągnięty do zespołu z Hinwil. No taki dla niego awans negatywny, no bo jednak z ekipy piątej w klasyfikacji generalnej idzie do szóstej i to ze znacznie mniejszymi perspektywami, no ale potem myślę, że to by mu zapewniło długofalową przyszłość, jeżeli dobrze pokierowałby tym okresem przygotowawczym. Jak wiemy, Audi ma przejąć część udziałów, mówi się o 75% w Sauberze i jeszcze się to nie stało, ale ma się stać niebawem. Od tego, kiedy Audi przejmie te udziały, zależy, kiedy de facto wejdą tam inżynierowie z Audi, kierowcy z Audi i tak dalej. Mówi się, że już od 2024 roku ma być tam Mick Schumacher, który teraz będzie gdzieś pewnie w Mercedesie na okresie takim przejściowym, na zsyłce, a potem ma wrócić właśnie z Audi. Przy czym no, jeszcze te 2004, 2024, 2025 to będą takie sezony przejściowe, nie wiadomo jak zespół się będzie nazywał, trzeba będzie szukać sponsora tytularnego, pewnie zostanie tam Valtteri Bottas, no ale i tak, i tak będzie troszkę z tym zamieszania, być może już Audi zostanie po prostu sponsorem, ale to też wątpliwe, bo raczej oni chcą wejść już od 2026 z własną konstrukcją i silnikiem. Zobaczymy, natomiast właśnie Andreas Seidl, czyli obecny szef McLarena, jest głównym kandydatem do zastąpienia Freda Vasseura w Alfie Romeo. No to by było naprawdę bardzo ciekawe posunięcie. Jestem ciekaw, czy kto więcej zyska na tych transferach, bo wydaje mi się, że Alfa <laughs> niż Ferrari. No ale rzeczywiście jest to bardzo Bardzo możliwe rozwiązanie. Jeżeli na to się nie zdecydują w Hinwil, jeżeli to nie właśnie Andreas Seidl będzie szefem zespołu, no to Beat Zander, czyli ten ktoś, kto jest teraz dyrektorem operacyjnym, powiedzmy, menadżerem zespołu, przejmie obowiązki Freda Vasseura, przy czym wątpię. No, oczywiście Beat Zander to jest gość, który pracuje 30 lat już w Sauberze, który był tam, kiedy Robert Kubica był w BMW Sauber, natomiast wydaje mi się, że on już raczej jest na takich właśnie facet od brudnej roboty, od załatwiania hoteli, lotów i tak dalej, niż od kierowania zespołem, ale może to właśnie on. Na pewno między tymi dwoma jest dokonywany wybór i zobaczymy, co będzie dalej. Kolejna zmiana szefa zespołu, no to wczoraj ogłoszony Williams i tu jest też duże zaskoczenie, ponieważ nie tylko Jost Capito odchodzi, czyli też ktoś, kto bardzo mocno był związany z grupą Volkswagena, bo przecież był w Volkswagenie w WRC w latach 13 chyba, nie, czy nawet dłużej, 10, 15, coś w tym stylu. Pamiętamy go dobrze, gdy Robert Kubica startował w WRC. No i Jost Capito przeszedł właśnie, gdy Dorilton Capital przejął Williamsa, przeszedł do Formuły 1. No i wydawało się, że całkiem nieźle odbudowuje ten zespół, że są jakieś pierwsze sukcesy. Przecież w 2021 roku było podium George'a Russella na Spa, czy podium, były podwójne punkty na Węgrzech, nawet Nicolas Latifi punktował wtedy, w tym było wówczas 9. miejsce w klasyfikacji konstruktorów, no teraz już spadli na 10. miejsce, sezon był przeciętny, ale nadal to nie było 2020 czy 19 i punktowali, no były jakieś tam osiągnięcia i Williams nie był na szarym końcu, tylko był na końcu po prostu. No ale zdecydowano chyba, że nie spełnił swoich pokładanych w nim oczekiwań Jost Capito. Też w tym oświadczeniu prasowym Williamsa podziękowano mu, że zdecydował się na opóźnienie swojej emerytury. To też ciekawe stwierdzenie, żeby pełnić właśnie obowiązki w ekipie z Grove. Zobaczymy, kto będzie tutaj szefem zespołu. Dyrektor techniczny też odchodzi, także duże, duże zmiany też w Williamsie. Czy Williams, McLaren, jeszcze niepotwierdzony, Ferrari i Alfa. Cztery zespoły minimum zmieniają szefów zespołów na sezon 2023. Zobaczymy, co będzie dalej, ale no, ta karuzela jest dość ciekawa i myślę, że pierwsze w ogóle ciekaw jestem, jak będzie Binotto wyglądał po pierwszej skopanej strategii z tymi włosami klauna. <laughs> Jakie dorabiali Mattii Binotto zawsze użytkownicy internetu po nieudanych wyścigach. No jest to coś ciekawego. Nie tylko mamy interesujące transfery, jeżeli chodzi o kierowców, tylko również jeżeli chodzi o szefów zespołów. No i czekamy wszyscy na to, jak Ferrari się spisze. Podobno, tak jak przecież powiedział niedawno Günther Steiner, silnik Ferrari na sezon 2023 to ma być bomba. Już rozkładaliśmy, bo tak powiedział Steiner podczas wręczenia Kevinowi Magnussenowi nagrody We Włoszech, natomiast trofeo Lorenzo Bandiniego, natomiast no okej, domyślamy się, że chodzi o to, że będzie to bardzo silny motor i to będzie coś, co da Ferrari przewagę, no ale tutaj jeszcze trzeba popracować nad innymi aspektami, również żeby nie tracić punktów w głupi sposób. Czy Fred Vasseur tego dopilnuje? Nie wiem, zobaczymy. Dobra, patrzę jeszcze. Orlen do Ferrari, no nie, tutaj akurat to nie będzie mogło mieć miejsca. Czyli co? Raz, dwa, trzy. Czyli co? Przez kolejne kilka lat Ferrari będzie zamykać podium raz na rok i walczyć o top 5 w generalce z Alpine i McLarenem. Nie no, aż tak myślę, że nie będzie, bo to jest jednak cały czas bardzo dobry zespół. I tak jak mówię, Binotto był genialny, jeżeli chodzi o kierowanie pracami nad rozwojem, nad budową samochodu, z rozwojem było już gorzej. Natomiast nie radził sobie w takich kontaktach, powiedzmy, międzyludzkich w zespole. Nie potrafił tego utrzymać w ryzach. Leclerc był od połowy sezonu obrażony, Carlosa Sainza tak troszkę wypuścili samopas i potem była ta strategia, nie potrafił zwolnić, nie miał takiej władzy, bo to też o to chodzi, nie potrafił zwolnić tych, którzy cały czas paprzą strategię i tak dalej, czy paprają strategię. No i tu są główne jakby moje zarzuty w stosunku do Binotto, że nie potrafił tam po prostu tego, brutalnie mówiąc, przytrzymać za mordę wszystkiego. Fred Vasseur raczej to potrafi, no tutaj w Alfie to tak jakby mu się nie chciało, a Ferrari będzie się musiał spiąć. Dzisiaj w ogłoszeniu garniturek wszystko pięknie, no to teraz trzeba jeszcze pokazać to na torze. Tak, no i Charles przyspieszy, bo to taki trochę jego wujek. To prawda, na pewno tutaj miało to znaczenie, że dobrze znają się, że Charles Leclerc lubi Freda Vasseura, więc też będzie miał do niego kredyt zaufania, już nie będzie tak agresywnie podchodził jak do Binotto, czy z taką dozą nieufności, bo wiemy, że tak też było. No i zobaczymy. Jestem ciekaw, jak to wyjdzie. Tak, a w Alfie będą cegły ładować, żeby nie była szybsza od Ferrari. <laughs> No nie, no to już i tak wiadomo, że zespoły klienckie nie mogą być szybsze od producenckich, chociaż zdarzało się. Ale nie, no myślę, że aż tak źle nie będzie i Alfa pozostanie na swoim miejscu, to oni by się cieszyli, jakby zostali na tym szóstym miejscu, natomiast Ferrari będzie musiało, no duża presja na całym Ferrari, a Fred Vasseur będzie to musiał udźwignąć. Zobaczymy. Ja jestem naprawdę ciekaw, jak to się będzie rozgrywało. Dobra, słuchajcie, nie ma co przedłużać. Tyle z najważniejszych wieści, jeżeli chodzi o szefów zespołów. Dzisiaj powiem Wam szczerze, miałem mieć zupełnie inny dzień. Miałem bardzo dużo prac zaplanowanych, zresztą nadal mam niestety, tylko wszystko się poprzesuwało, no bo te ogłoszenia. Ostatnie kilkanaście dni, no to tak potrzebuję troszkę się zresetować po bardzo intensywnym sezonie, chociaż cały czas działam i cały czas dużo tekstów się na blogu pojawia, tak to na kanale niestety było troszkę tego mniej. Planuję coś więcej, ale pewne sprawy trzeba najpierw uporządkować. No i tym się teraz zajmuję. Tak jak porządkują je teraz Ferrari. Znowu jestem nieostry, ale ja nie widzę, bo nie mam okularów. Dobra, To co? Zapraszam na moje czerwone serduszko, małe czerwone serduszko krwawi Adriatica. Aż tak? Nie, no słuchajcie, dajmy temu Fredowi kredyt zaufania. Może coś jednak chłop wykrzesze z tego wszystkiego. Może będzie umiał, no a jak nie, no to wróci do Alfy, albo a już nie wróci. Znaczy wiecie, z perspektywy Vasseura to naprawdę złapał Boga za nogi, bo on i tak miał już ostatni rok w Alfie, albo i nie byłby w ogóle szefem zespołu, skoro już Audi się przymierza do wpuszczenia tam Andreasa Seidla, więc no, on jakby wygrywa. On tu jest zwycięzcą. Pytanie, czy będzie tym zwycięzcą również po przyszłym sezonie. Zobaczymy. Dobra, to tyle. Chcieliście wydymać Freda, Fred wydyma was. Aż tak? Zobaczymy. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Będę wdzięczny za zostawienie łapek w górę, za kliknięcie subskrybuj, za kliknięcie tego dzwoneczka przy tym subskrybuj, za wsparcie kanału na Patronite, na Buy Coffee, na Tipo czy na YouTubie. Bardzo mi będzie miło. No i co? Do następnych ciekawych wydarzeń w Formule 1, a może wcześniej coś wpadnie innego. Dziękuję Wam bardzo. Trzymajcie się. Cześć!